Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Drax, a to jest Pillars of Eternity. Dzisiejszy materiał to takie bardziej pierwsze wrażenia niż recenzja, ponieważ mamy tutaj do czynienia z grą cRPG, z potężną, rozbudowaną grą na dziesiątki godzin, więc uczciwie recenzję można będzie zrobić naprawdę za 2 tygodnie, miesiąc, coś koło tego prawdopodobnie. Tymczasem już mam pewne spostrzeżenia, pewne pierwsze wrażenia, którymi się chcę z Wami podzielić, ponieważ mamy tutaj kandydata na grę roku po prostu. Pillars of Eternity jest projektem ufundowanym na Kickstarterze. Jest to klasyczne cRPG i tutaj jest to wielki, wielki, epicki wręcz powrót moim zdaniem do formy, do najlepszych elementów gatunku. Gra jest wzorowana na takich tytułach jak Baldurs Gate, jak Icewind Dale czy Planetscape Torment, czyli same klasyki. Już sam interfejs bardzo nam przypomina te tytuły, a jednocześnie jest to interfejs dostosowany do dzisiejszych norm. I to, co jest fantastyczne w tej produkcji, to połączenie klasycznego rzutu izometrycznego i klasycznego widoku oraz całego stylu nawet graficznego tych kultowych tytułów, jednocześnie przeniesienie go do czasów współczesnych i dostosowanie do dzisiejszych, powiedzmy, standardów. Gra wygląda fenomenalnie, pomimo że jest to izometryczny rzut 2D. Ja tutaj się już nie zagłębiam, czy to jest faktycznie może zrobione w 3D, tylko stylizowane, czy to jest faktycznie 2D, chociaż mi się wydaje, że to są ręcznie rysowane tła i że to jest faktycznie grafika 2D. Także mamy tutaj do czynienia z bardzo klasycznym ujęciem, jednocześnie grą przepiękną. W minionym roku mieliśmy do czynienia z Divinity Original Sin, cRPG, które również wracało do korzeni i bardzo wielu ludzi się tą produkcją zachwyciło. Natomiast to, co odróżniało ją, to właśnie współczesna grafika. Ona miała taką bardzo wręcz komiksową oprawę graficzną. Nie mówię, że złą, natomiast zdecydowanie nie było to żadne nawiązanie do klasycznych tytułów.
Everybody stays put. In the morning, we'll get the path cleared.
Natomiast to, co jest dużym plusem Pillars of Eternity dla miłośników gatunku, to jest właśnie to nawiązanie wizualne, stylistyczne.
Gilded Vale's less than a day out. Understood? Touch of the rumbling rot, could be. There's a stinging beetle round here carries it. You'll be fine once it passes your innards.
Zresztą gra jest osadzona w zapomnianych krainach, podobnie jak wiele tych kultowych wymienionych tytułów.
Unless you don't drink water, of course. Which case you'll be dead in a day. There's a berry grows in these parts, small and pink, called a springberry, about the size of a fingernail.
Mamy tutaj więc do czynienia z bardzo podobną mechaniką D&D, która też częściowo przeszła pewną metamorfozę, żeby się dostosować do czasów współczesnych, aczkolwiek mamy tutaj klasycznie możliwość grania w czasie rzeczywistym z aktywną pauzą.
Give you cramps if you eat it, but the frontiersmen make a tea from it. Calms the insides. Should get you through the night. You might check around, see if you can find some. Meanwhile, I'll see if we can scare you up some water.
Możemy sobie spacją grę zapauzować, wydać komendy, sprawdzić czary i tak dalej, i tak dalej i odpauzować, i akcja dzieje się dalej.
I know you want to hunt before it gets much darker. But see about refilling our water first. Got a sick one.
Ja ten system zawsze bardzo lubiłem, bo z jednej strony mamy tą akcję w czasie rzeczywistym, a z drugiej strony mamy możliwość spokojnego przeanalizowania sytuacji, co mi się osobiście podoba, tym bardziej, że w tytułach cRPG mamy do czynienia często z bardzo rozbudowanymi możliwościami różnych postaci naszej drużyny, więc to jest fajne.
Nothing you won't see on half the hills in Mayor Glonpont. Money to be made selling their knickknacks in Defiance Bay, if you don't mind getting stuck with Glanfath and arrows now and again. They didn't build them, but I'll be the If they don't watch 'em like a mother bear. Of course, all the ones round here have been ransacked 10 times over.
To, co już na samym początku również urzeka, to fantastycznie zrealizowana oprawa i dźwiękowa oraz tekstowa.
Got nothing left worth half a pawn, so I hear.
Gra u nas została wydana w wersji kinowej, aczkolwiek muszę przyznać, że ta wersja kinowa jest bardzo dobra i co zwróciło moją uwagę, czcionki są dobrane takie, że są bardzo wyraźne, bardzo dobrze się to czyta. W starszych tytułach bywały czasami problemy z tym, że czcionka bywała nieczytelna, czasami miała jakieś takie tło, które utrudniało czytanie i tak dalej. Tutaj wręcz przeciwnie, wszystko jest idealnie wyraźne, wszystko jest bardzo czytelne, przejrzyste.
Come on, we have to get back to camp.
Do tego sporo tekstów jest mówionych, sporo tekstów jest nagranych w formie audio. Nie wszystkie, ale jest ich przynajmniej na początku grając naprawdę spora ilość, co bardzo mi się podoba. Zaś sama rozgrywka urzeka z jednej strony klasycznymi rozwiązaniami z gier fabularnych, klasycznymi takimi pomysłami, a z drugiej strony to wszystko nadal jest fajne, to wszystko nadal bardzo się dobrze odbiera pod względem klimatu. Ale dobrze, sam początek rozgrywki przeskoczyłem tutaj jeden ważny aspekt, otóż wybór postaci, który, moi kochani, żeby was nie skłamać, prawdopodobnie spędziłem godzinę ponad czasu wybierając postać. Menu wyboru postaci i ilość wariantów jest ogromne, co mi się bardzo podoba. Nie tylko mamy rasy takie najbardziej znane, czy typu elfy, jakieś tam krasnoludy, ale mamy też kilka ras takich mniej typowych, co zdecydowanie dla mnie działa na plus, ponieważ urozmaica rozgrywkę. Nie jesteśmy wrzuceni po raz kolejny w dokładnie ten sam setting świata, tylko mamy coś takiego troszeczkę innego. Rasy są interesujące. Poza rasami wybieramy spośród bardzo wielu profesji. Jeszcze zanim wybierzemy profesję, również wybieramy pochodzenie, ponieważ dana rasa potrafi dzielić się na kilka odłamów, więc mamy w sumie kilka różnych wariantów. Wybieramy jeszcze nasze dziedzictwo, jeśli chodzi o naszą historię. Skille, czary, statystyki, jest tego naprawdę dużo. Możemy bardzo, bardzo różne postacie stworzyć. Bardzo dużo mamy tych różnych profesji, bardzo dużo mamy wariantów w ramach tych profesji, jeszcze wariacji, które możemy sobie wybrać. Sami ludzie mają sporo wersji pochodzenia z różnych regionów świata, które się bardzo różnią od siebie, również stylistyką ubioru, co jest dla mnie istotne, ponieważ to nie jest tylko taka kosmetyczna rzecz na zasadzie w historii, w biografii gdzieś tam zaznaczona, Tylko jest to coś, co odbija się na naszym wyglądzie, na naszym ubiorze, przynajmniej na początku. Podejrzewam, że potem jak zmienimy sobie różnego rodzaju ciuchy, to możemy wyglądać zupełnie inaczej, ale przynajmniej na początku mamy jednak inny wygląd postaci. Mnie się to bardzo spodobało. Poza tym w grze już zauważyłem na pasku menu, że jest twierdza. Co prawda na początku nie mamy do niej dostępu i pewnie minie sporo czasu, jak znam życie, zanim fabuła mnie do tej twierdzy doprowadzi, ale już menu mnie poinformowało uprzejmie, że będę miał twierdzę, czyli mamy możliwość jakiegoś tam rozbudowy naszej posiadłości i tak dalej. Zobaczymy, jak będzie to, jak bardzo rozbudowany ten aspekt będzie, ale bardzo mnie to cieszy, ponieważ w kilku poprzednich tytułach, nawet pomijając Dragon Age'a, ale nawet w starych Neverwinterach na przykład mi się to podobało, że w pewnym momencie chyba w dwójce była twierdza, o ile pamiętam. W każdym razie w kilku tytułach podobnych takie motywy się pojawiały i mnie to bardzo cieszy, podoba mi się taki pomysł. System walki, lutowanie, te elementy znowu są bardzo klasyczne, typowe. Co mi się również rzuciło w oczy, przyjemne jest to, iż możemy sobie grę przyzumować, możemy sobie troszeczkę powiększyć te postacie i obserwowalny teren albo odzumować. I nawet nie jest to tak strasznie jakoś źle zrobione, wręcz przeciwnie, nie mamy rozmazanych postaci przy zoomowaniu, tylko to wszystko wygląda całkiem nawet fajnie. Oświetlenie, kolorystyka, te mapy wyglądają po prostu fenomenalnie i mega klimatycznie. Ważnym też elementem rozgrywki jest system reputacji i tutaj mamy troszeczkę taki, powiedziałbym, powiew nowoczesności w dobrym wydaniu, ponieważ w przeszłości częstokroć były różnego rodzaju proste systemy reputacji, natomiast troszeczkę tutaj twórcy poszli dalej i stworzyli taki system wpływania na wydarzenia, na świat poprzez nasze zwykłe codzienne decyzje, zwykłe nawet rozmowy z postaciami w naszej drużynie.
That looks weak. Could be a shortcut.
To wszystko nas kieruje gdzieś w jakimś kierunku, ale to nie jest na zasadzie plus i minus, dobre, złe, tylko właśnie budujemy swoją osobowość, całą naszą osobowość poprzez poszczególne decyzje, poszczególne kwestie, które wygłaszamy, po prostu tak jak w życiu. To, jak postępujemy, jak się zachowujemy i tak dalej, buduje nasz jakiś obraz, który jest potem odbierany przez innych i inni będą na to w określony sposób reagować. Więc Pillars of Eternity naprawdę tutaj Pozytywnie zaskakuje właśnie takimi niuansami, a z drugiej strony to może nie są niuanse, to są bardzo ważne kwestie, ponieważ z jednej strony bierze klasyczną rozgrywkę, klasyczny widok, klasyczną grafikę, to wszystko, co znamy i kochamy, ale z drugiej strony wzbogaca to o taką dodatkową głębię, nadaje temu wszystkiemu takiego dodatkowego jeszcze klimatu, jeszcze dodatkowych elementów rozbudowania tego.
Fresh air in here. I think we found an exit. Sounds like the storm does, too. What you need?
To nie jest, moi kochani, proste cRPG, w którym mamy zwykłą, prostą drużynkę i hulamy sobie po świecie bez żadnych konsekwencji, bez żadnego kontekstu. Ta gra już na samym początku, na tyle na ile pograłem chwilę, mogę to stwierdzić, posiada dużo głębi, dużo takiego wewnętrznego rozbudowania, dużo takiego dbania o różne aspekty. Ogrom świata i ogrom możliwości na początku mnie wręcz przytłoczył. Ja już dawno nie miałem do czynienia z grą cRPG tego pokroju tak rozbudowaną, dlatego mówię, że to jest kandydat na grę roku, bo z jednej strony gra sama w sobie jest widać bardzo rozbudowana, bardzo duża, bardzo fajna, a z drugiej strony jeszcze, jeżeli to połączymy z sentymentem i tym nawiązaniem do klasyków, to wiele osób po prostu się tym zachwyci i zresztą zupełnie słusznie moim zdaniem. Przyznam Wam się szczerze, że już w samym menu wyboru postaci długo myślałem, czym faktycznie zagrać. Pod koniec dokonałem w końcu wyboru, ale z takim wrażeniem, że być może zagram czymś innym, być może stworzę jeszcze jedną postać, ponieważ jest dużo fajnych, ciekawych wyborów. Nie mamy jednej ciekawej postaci, mamy masę możliwych wariantów i każda nas kusi, ponieważ, co sama rozgrywka już również na samym początku pokazuje, zależnie od tego, jaką rasę wybierzemy, jaką postać stworzymy, jakie statystyki jej nadamy i tak dalej, i tak dalej, to wszystko wpływa na naszą rozgrywkę na każdym kroku. W dialogach, praktycznie każde dialogi, jakie prowadziłem na początku, miały opcje dialogowe do wyboru zależnie od tego, jakie mieliśmy rozdane cechy, jakie mieliśmy, czym dysponujemy, więc jeżeli wybierzemy sobie, zrobimy postać bardzo inteligentną, albo bardzo sprytną, albo bardzo silną i tak dalej, i tak dalej, to w opcjach dialogowych oraz w różnego rodzaju interakcjach ze światem to wszystko się przydaje i to wszystko sprawia, że każde, podejrzewam, przejście Pillars of Eternity inną postacią, z innym zestawem postaci, drużyny potem być może, będzie innym doświadczeniem, ponieważ będziemy mieli inne możliwości interakcji ze światem. Jeżeli sobie to połączymy jeszcze z reputacją, którą budujemy w sposób wspomniany, niebanalny, w sposób nie tylko plus, minus, tylko naprawdę tworzymy pewną osobowość i do tej osobowości możemy potem spotkać postacie, które tą osobowość będą sobie cenić, bądź nie zgadzać się z nią. Nawet więc jeżeli stworzymy sobie jakiegoś łotra, możemy w świecie gry spotkać postacie, które będą podzielać nasze podejście do świata i się do nas być może przyłączą, więc To wszystko tworzy obraz mega rozbudowanej produkcji, która i za pierwszym przejściem prawdopodobnie będzie fantastyczną przygodą, ale podejrzewam, że będzie posiadała również sporą wartość grania ponownie. I może to być, nie chcę zapeszać, ale może to być taki tytuł, który bym porównał do Fallouta 2, który po prostu przechodziłem na wiele sposobów, wiele razy, ponieważ zależnie jakie tam cechy właśnie się rozdało, to zupełnie opcje dialogowe i różne możliwości w świecie się inne pojawiały, więc miejmy nadzieję, że dłuższa rozgrywka faktycznie ujawni nam i pokaże, że takie bogate możliwości faktycznej interakcji różnej będą. Z tego, co widziałem na początku, to jest, ale zobaczymy, na ile dalej to się wszystko rozwinie, ponieważ do tego potrzeba sporo godzin rozgrywki tak naprawdę, jak to w klasycznych grach cRPG, żeby wszelkie rzeczy odblokować, odkryć i naprawdę się w świecie rozgościć. Ja ze swojej strony bardzo polecam tą produkcję. To jest dla fanów gatunku cRPG, dla klasycznych CRPG-owców to jest najlepsza rzecz od wielu, wielu lat. To jest dużo lepsze niż, moim zdaniem, niż Dragon Age Inkwizycja, niż Divinity Original Sin ostatnio, ponieważ łączy to, co było najlepsze kiedyś, z tym, co jest doskonałe po prostu nawet dziś. Ten dojrzały styl graficzny, piękny styl graficzny fantasy, ale z drugiej strony zero komiksowości, zero jakichś tam obrysów, zero jakiejś tam budowy ciała dziwnej i tak dalej, i tak dalej. To wszystko wygląda naturalnie, to wszystko wygląda po prostu bardzo imersywnie, klimatycznie. To jest właśnie taki rodzaj świata, w który ja się jestem w stanie zagłębić i poczuć go faktycznie, że tam moja drużyna urzęduje, moja postać dokonuje jakichś wyborów, z czym nie miałem do końca tak do czynienia w przypadku gier, które były właśnie takie stylizowane graficznie na różne dziwne komiksowe pomysły. Ze swojej strony kończę te pierwsze wrażenia i serdecznie grę polecam. Zobaczymy, być może jakaś większa recenzja się z czasem pojawi w momencie, kiedy grę ukończę lub będę już pod jej koniec. Tymczasem jednak po prostu wracam do grania i do odkrywania świata Pillars of Eternity. Pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętajcie, by kliknąć łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Pamiętajcie, by zostawić jakiś komentarz i kliknąć subskrypcję, jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz. Tymczasem do usłyszenia, żegnam się z Wami. Trzymajcie się, cześć!